Minionki żyją na ziemi od niepamiętnych czasów. Mają niejedno imię, jak Dave czy Karl na przykład. O, a to Norbert. Norbert jest głupkiem, ale cel ma ten sam. Służyć najgorszej kreaturze pod słońcem.
C'est le Big Boss. C'est la banana. <laughs> Miam, miam. Hein? Aïe, aïe, aïe. Hey.
Znaleźć tyrana jest łatwo. Nie stracić go, o, to już inna para kaloszy.
Oh.
Pozostało wypatrywać kolejnej okazji. Illumination Entertainment zaprasza na film.
Paratopa! Okay! Pancake! Oh. Uh, yeah. Ah. Pita paraboom! Ooh! Yeah! Oh. Uh. <laughs>
Jak tu żyć bez rozkazów? Minionki popadły w marazm i depresję. I prawdę mówiąc, pewnie długo by już nie pociągnęły, gdyby nie pewien odważny wizjoner. Kevin czuł dumę. Miał zamiar wyzwolić swój udręczony lud z nieznośnego jarzma swobody. Stuart czuł głód przeważnie. Miał zamiar zjeść banana. A Bob...
Oh.
Bob czuł lęk przed nadchodzącą podróżą.
Uh, huh? Uh? Les bidots?
Matoka.
Polano la matoka. Hein? Banana? Euh, Stuart? Banana! Banana! Stuart! Stopa! Ah, Bob! Stopa!
Nowy Jork, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, czterdzieści dwa lata przed erą gru.
Bocatona!
Illumination przedstawia Minionki z udziałem Kevina, Stuarta i Boba.
Oh, hello, Papagena. Tu le bella con la papaya.
Ciąg dalszy nastąpi.